Najlepsze zimowe dodatki, które super się sprawdzają w kompozycjach oraz bukietach. Numer jeden. Ilex. Czerwony, pomarańczowy, no po prostu jest świetny do wszystkiego, do bukietów, do, do samego wazonu, żeby sobie tylko i wyłącznie stał tak jak tutaj stoi. No po prostu petarda. To jest mój numer jeden. Numer dwa, bardzo lubię cały rok, ale teraz świetnie będzie wyglądać do wianków, właśnie tych takich zimowych. E, eukaliptus. Mamy różne rodzaje eukaliptusa, dlatego wybierzcie swój ulubiony. To jest mój ulubiony. No i oczywiście bawełna. Bawełna musi być zawsze u mnie w kwiaciarni, w kwiatomacie, no po prostu wszędzie. Tylko ta prawdziwa, bo ostatnio <laughs> się dowiedziałam, że już jest nawet bawełna robiona z poliestru. Ja byłam w szoku, ale no ta to jest petarda, więc dajcie znać w komentarzu, który z tych dodatków Wam się najbardziej podoba, albo który jest Wasz ulubiony. Sorry, zapomniałam o graspedii. Zawsze jest super, zawsze. A te kolory ekstra. Mam gdzieś ukrytą czarną na specjalną okazję. Będzie też o niej rolka. Zapraszam do obserwowania profilu.